Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko, moi milusińscy. Dziś na naszej macie tylko dwie zdrapeczki, mamy dziewiątkę i siedemnastkę krzyżówki XXL. I Wam powiem, że bez zbędnego rozgadywania się zaczynamy od razu. Odpalamy wrotki, jak mówi właśnie bonus. I zaczynajmy. Każdą krzyżówkę sobie nadrapałam, dwa rządki i po wydrapaniu nasze wrotki wyglądają o tak. W pomarańczowej odkryte jedno słówko, wrotki mamy dwie literki odkryte, no i zobaczymy. A pierwszymi literkami z ostatniego rządka, które będziemy dodrapywać, R i N. I tak, tutaj do Roxany nam wpadają obydwie, tutaj do Artura znowu dwie R-ki, tutaj do Reginki mamy N-kę, tutaj zobaczcie, dwie N-ki pod rząd ładnie nam wpadły, tutaj mamy Keno, tutaj jeszcze R-eczka nam wpadnie i tutaj mamy R-kę. Tutaj nam powstaje dno i mamy pierwsze słówko. Skoro niebieska wyczyszczona, to teraz w bonusiku zmaszmy sobie R i zobaczcie, teraz pół na pół bonus, cały czas jest szansa. A w różowej tutaj mamy raka, tutaj mamy jar i to jest nasze pierwsze słówko. Tutaj mamy R-kę. W centrali mamy obydwie. Tu w etylenie nam N-ka jeszcze się dołoży. Tutaj mamy N-kę i to by było na tyle. A więc jedziemy dalej. R i N. I tak, tu mamy urok, tu jest R-ka, tutaj kolejna, tutaj mamy orkę, tutaj Rodos i mamy drugie słówko. Tutaj do krupnika nam wpadają obydwie, tutaj kolejna R-ka i tutaj jeszcze jedna. Kończymy krzyżóweczkę tą R-eczką i możemy jechać do góry po kolejne literki. A kolejnymi będą I i będzie L. Także jedziemy. Na niebieskiej już i tutaj widzę. Tutaj mamy klej, tutaj mamy gniew. Oj, obyśmy się nie gniewali dzisiaj. Tutaj L i I. Tutaj do golfa nam L jeszcze dokładają. Tu do celulozy dwie L-ki jeszcze wpadną. I przelecimy sobie do wrotek. Do wrotek nam wpadnie I. No jest cały czas szansa na te wrotki. A my tymczasem szukamy w różowej. Tu mamy Witosa, tu mamy istotę, tutaj kolejne I, tutaj nam jeszcze L dołożyli. Zobaczcie, troszkę tych literek jednak nam tutaj wpada.
Tutaj lato, no już niebawem, a my zjeżdżamy niżej. I tak, tu mamy I, tu mamy L, tutaj mamy obydwie koło siebie, tutaj mamy I, tutaj jest Olga i tutaj mamy I. Dobra, wszystkie, a więc ostatnie dwie. Myślicie, że to będzie T i K? No fajnie by było. A dostajemy X i dostajemy E. Ale E jeszcze może tutaj nam zadziałać. A więc szukajmy. Tu mamy celulozę i to jest nasze drugie słówko. Tutaj do kleju nam wpadnie E, tu jeszcze do keno. No X-a nie ma, a więc mamy tutaj dwa słówka, celulozę i dno. Także wrotki zostają w stanie, jakim były. A my tutaj szukamy X-a i E. No zobaczymy, tak liczę na to E, może nam tutaj da chociaż to jedno słówko. Tutaj już nic więcej nie dołożymy, kończymy z jarem. No to jedziemy w dół. Teraz tutaj X i E. I tak, tutaj zaczynamy echem. No zobaczcie, szkoda, że V nam nie wpadło. Tutaj mamy elfa. Tutaj jeszcze E. No i X-a nie mamy. Dwa słówka to za mało. W razie wygranej by było razy 3. Wrotki były za dychę, a my mamy pustą zdrapkę. Także 17 pusta. Wrotki odpalone, ale nam nic nie przyniosły. No to teraz zobaczymy, może tą zdrapeczkę zakończymy nokautem. Chyba że zdrapka z nami tak skończy. Zdrapka z numerem 9, dwie linie nadrapane i ona się prezentuje o właśnie tak. Czyli skromniutko, tylko Edypa mamy w pomarańczowej. Za to w nokaucie nam brakuje dwóch literek. No zobaczmy, kolejne literki M i L. I tak, zaczniemy sobie z zawleczką. Tu mamy zakalca, tutaj neurologa, tutaj M, tutaj mamy Maxa, tu mamy lament. No oby nie było lamentu. Tutaj jeszcze jest lizak i tym lizakiem tutaj skończymy wymazywanie tych literek. L, M więcej nie ma, w nokaucie nie dodamy nic, a w różowej tutaj mamy Adama, tutaj mamy niewolnika, tu jest Liban, tutaj mamy pierwsze słówko, a więc coś nam się rozkręciło. Dobra, jedziemy niżej. L i M na pomarańczowej. I tak, tu mamy mannę, tutaj jest M, tutaj mamy L, tutaj Tasmania, tutaj do altany, tutaj do Rzymu M-ka nam wpadnie i tutaj do holu jeszcze L-kę dołożymy. Dobra, to by było na tyle. No to kolejne dwie literki, a będzie to S i K.
No to szukamy. Tu mamy K, tu jest S. Raczej to wszystko. W nokaucie zmarzymy sobie K i Wam powiem szczerze, że na tą A bym nie liczyła. No, chyba że będziemy mieli super szczęście. Tutaj do stawu SK i to by było na tyle. Dobra, jedziemy niżej. S i K na pomarańczowej. I tak, tu jest S, tu jest S, tu mamy K, tu jest K, tu jest S. Tutaj jeszcze mamy siarkę. O, tu mieliśmy jeszcze M-kę. No i dobra, jedziemy do ostatnich dwóch literek, a będą to C i Z. Także spójrzmy, może i się nam uda coś udziergać. Tutaj mamy cynę, no zobaczcie, wszędzie nas blokuje ta A. Tu mamy piec, ale to dopiero pierwsze nasze słówko. Tutaj jest noc, także drugie słówko mamy, ale to za mało. No dobra, przechodzimy przez knockout, tu nic nie wymarzymy, a więc teraz na różowej C i Z. Tutaj mamy szatę, tutaj jest szok, jest to nasze drugie słówko, tutaj C, tutaj Z. Tutaj jeszcze do Gruzji zmarzymy sobie Zetkę i zostajemy tutaj z dwoma słówkami. Także jedziemy w dół, C i Z. I tak, tu mamy Zetkę, tutaj do Rzymu nam też Z wpadnie. Tu jeszcze mamy C i tutaj w duchu C. I Wam powiem dalej, nie pojedziemy, aczkolwiek sobie zmarzymy jeszcze K w Kindze i to by było na tyle. Tutaj z jednym słówkiem kończymy, także skromniutko. Wygrana w tej krzyżówce by była razy 3, czyli bardzo ładnie byśmy pomnożyli. Knockout był za 20 zł, a my mamy pustą zdrapkę. Kontrolne różne. A więc wrotki odpaliliśmy, ale nas znokautowali. Także kochani, z dzisiejszego odcinka absolutnie nam się nic nie wróciło. Także próbujemy dalej i widzimy się już w kolejnym odcinku. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko, życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!